Podpisujemy bardzo ważne umowy z zakładami aktywności zawodowej. To umowy, które są ukoronowaniem procesu przygotowawczego. Dzięki podpisanym umowom przekazujemy na funkcjonowanie zakładów aktywizacji zawodowej.
Przede wszystkim to jest bardzo ciekawe przedsięwzięcie po stronie organizatorów, bo trzeba powiedzieć, że bez aktywności ludzi, którzy chcą prowadzić zakłady aktywizacji zawodowej, my nie mielibyśmy tego naprawdę przyjemnego obowiązku przekazywać pieniędzy do tych instytucji. Przypomnę, że w ciągu ostatnich trzech lat powstały trzy nowe zazy i za to jestem bardzo wdzięczny osobom w Kluczborku, w Nysie, w Kędzierzynie-Koźlu, bo to doświadczenie, które było w Zakładzie Aktywizacji Zawodowej Państwa Jednorogów, czy ten Zakład Aktywizacji Zawodowej, który był w Branicach, obecnie przeniesiony do Lewic, to oczywiście były zazy, które naj-, najdłużej funkcjonują. Formuła jest taka, że w tych dwóch zazach pracowało kiedyś sto dwanaście osób, w chwili obecnej zatrudnienie ma ponad dwieście dwadzieścia dwie osoby, czyli powiększyliśmy o sto procent osoby, które chcą pracować w zakładach aktywizacji zawodowej i wiem, jak spotykam się z tymi osobami, że zainteresowanie jest bardzo duże.
Duży nacisk kładziemy na to, żeby sama idea zazu się nie zatraciła, bo tutaj rehabilitacja zawodowa jest tylko częścią. Druga część to jest ta rehabilitacja społeczna. No i tutaj mówimy właśnie o tej odpowiedzialności, ale już takiej czysto ludzkiej, czyli typu, że musi przyjść taka osoba na odpowiednią godzinę do pracy, że tutaj nie ma żadnych ustępstw. Osoby oczywiście niepełnosprawne mają pewne uprawnienia w związku z tym, że są niepełnosprawne, natomiast nic ponadto jakby mm, staramy się tak, tak, tak traktować te osoby, żeby one miały pełne poczucie, że, że są pełnowartościowymi pracownikami.
Główne nasze działania na dzień dzisiejszy stanowi praca w sekcji szwalniczej. Wykonujemy usługi dla przedsiębiorców firm szwalniczych z województwa opolskiego oraz śląskiego. Szyjemy torby, pościele, wkłady do, pod, do poduszek, poduszki. Także ta działalność jest bardzo mocno rozwinięta oraz w sekcji stolarskiej jest e, działalność zorientowana na wytwarzanie mebli opracowywanych i wytwarzanych no, za pomocą maszyn C N C.